dziesięć lat rysowania. Witam was widzowie, słuchajcie, wiem, że trochę mnie nie było, ale bez zbędnego gadania od razu lecimy do rysowania, więc ja sobie już tutaj przygotowuję i rozrysowuję sobie tutaj szkice. E, słuchajcie, e, troszkę mnie nie było, dzisiaj wpadłem na pomysł, a raczej Facebook podsunął mi, tak, boomer alert, Facebook mi podsunął wspomnienie sprzed jedenastu lat. Patrz, wrzuciłeś to jedenaście lat temu, e, mamy nadzieję, że ci to pomoże <laughs> przywrócić pewne wspomnienia. Jak to zobaczyłem, to od razu mi się uruchomiła lampka, kiedy i jak to rysowałem. To było w ogóle przy okazji słuchania, pamiętam wtedy takiej basowej, nawet nie płyty, to była taka epka od Arama Bedrosiana. Mam nadzieję, że dobrze go wypowiadam. Konkretny basista, który, wiem, że on kursy prowadzi i tak dalej. I właśnie to był chyba numer Phantom, bądź Phantoms. A i moja wyobraźnia wykluła z siebie coś takiego. Jak teraz na to patrzę, to mam pewne wątpliwości, czy to miał być Venom, bądź Venomopodobna istota, czy to miało być coś innego, ale jak teraz moim dwudziesto, prawie dziewięcioletnim już okiem na to patrzę, no to, to ewidentnie widzę w tym demona stylizowanego na Venomopodobnego. Tu też po raz kolejny na tym kanale postanawiam, że narysuję Venoma. Ja oczywiście teraz rysuję w czasie rzeczywistym, ale pewnie wam to potem przyspieszę, um, tak żebyście mieli ten odcinek bardzo, bardzo skondensowany, bez pierniczenia, ponieważ dzisiaj po prostu sobie robię wyzwanie, czy ja dalej potrafię rysować w ogóle, bo dawno tego nie robiłem, przyznam szczerze. Cały czas robię animacje i postprodukcję, a ponadto chcę zobaczyć, czy jakikolwiek wszedł progres. Mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, co się u mnie dzieje, bo dlaczego w ogóle robię ten film? Przede wszystkim kilka fanartów wam rzucę. Pyk, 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 pyk. Cztery myślę, że będą spoko. Jeszcze może ze dwa się znajdą. Bardzo wam dziękuję, bo fajnie, że cały czas komentujecie, piszecie. Są ludzie, którzy czekają na te moje materiały. Są ludzie, którzy cały czas robią fanarty i są... Wy jesteście, bo ja do was mówię, widzowie, na Discordzie, czy tutaj właśnie pod filmami. Cały czas to się ogląda, kanał cały czas sobie rośnie, Discord cały czas sobie rośnie i bardzo mi z tego powodu miło, bo to mi pokazuje, że wy faktycznie czekacie na te materiały. Co więcej, jak już mówimy o czekaniu na materiały, mm, traktujcie ten odcinek, ja nie chciałem robić na szybko materiału, bo to jest hamuwa, ja wiem o tym, ja nie mam czasu, bo robię teraz tak, no nie mogę wam za dużo mówić, bo wiadomo, że mam dużo N D A-ek i wiecie doskonale, że bardzo się teraz skupiam na rozwoju firmy, na zatrudnianiu ludzi i tak dalej, i tak dalej. I mogę wam zdradzić, że robimy dwa duże projekty animacji dla dużych twórców, które są no związane z naprawdę ogromnymi projektami, więc to się dzieje i będę mógł wam to pokazać, myślę, że już na przełomie kwietnia, maja, może coś takiego. E, ponadto będę mógł się w końcu pochwalić troszeczkę większą ilością. Ty, ciekawie to nawet wychodzi. Dobra, ja wam to już pewnie wpuszczam na przyspieszeniu, więc to w ogóle... <laughs> To jest to bas, gram teraz zęby, to pewnie już są dawno zrobione, nieważne.
Takie bardzo trójkątne je robię. Ponadto moje projekty trzy D już też ujrzały światło dzienne i faktycznie były to pełnoprawne zlecenia, które się dopełniły też dla dużych klientów, co mnie bardzo cieszy, bo powiem wam szczerze, że ten Blender i ówczesna Maya, którą później sobie zacząłem dziobać, myślałem, że to będzie taka krótka przygoda, która była jednorazową zajawką po odbiciu od rysowania, a okazuje się, że jestem w to, no, no muszę nieskromnie powiedzieć, całkiem niezły, bo robię naprawdę niezłe, detaliczne projekty, które już się sprawdzają w formie czy to figurek, czy chociażby low poly modelów do gierek, więc to też chciałbym wam pokazać i jak już jesteśmy przy tym temacie, to obiecałem wam poradnik z tego Blendera. Ja miałem nagrane tak myślę z siedem osiem minut, nie? Ale z tyłu załatwiłem sobie, chyba załatwiłem, ogarnąłem sobie Studio Booka szesnastkę i tam jest sześćdziesiąt cztery giga ramu i tam jest y, R T X z tej serii czterdzieści, tam jest czterdzieści siedemdziesiąt z tego co wiem. I ja na tej bestii będę wam robił poradnik, bo nie chcę robić szybkiego poradnika typu jak powiedzmy dzielić elementy, jak coś prosto wymodelować i tak dalej. Bo pamiętajcie, że moje pierwsze modele to były totalne kurwa gnioty, nie? To było totalne guano. A aktualne modele są naprawdę niezłe i no kurde, chciałbym wam pokazać trochę więcej z tego, co już faktycznie też robię zawodowo, okazuje się w trzy D, no bo pierwsze większe pieniądze już z tego wpadły i no i nie mogę powiedzieć, że nie, no bo tak, bo tak się dzieje i tak faktycznie sobie działam w tym, więc chciałbym wam też pokazać wszystko od A do Z, jak w ogóle dzielić te elementy, jak modelować sobie z brył, czyli oczywiście z sześcianów, jak robić rogi, jak robić elementy, jakieś zębatki, jak duplikować elementy, umieszczać je na kole, jak poruszać kamerą. To będzie taki cały naprawdę zbiorczy poradnik do Blendera od A do Z. Myślę, że do podstaw, a potem zrobimy sobie coś konkretniejszego, bardziej konkretnego się chyba mówi, który wytłumaczy dużo, dużo więcej zależności, tego jak kolorować, jak teksturować, jak robić, nie wiem, teksturę szkła, metalu, złota, jak to wszystko potem animować. No będziemy robili cuda na kiju, pokażę wam naprawdę wszystko i dlatego też trochę mi na to czasu schodzi, bo ja naprawdę nie mam wolnego czasu. Ci, którzy siedzą na serwerze, na pewno widzą, że ja sobie siedzę na Discordzie, e, czy tam z moją ekipą, czy czasami wbijam na otwarte, na jakby otwarte głosowe kanały, ale ja nie gram w gry, ja jakby nie, nie, nie wiem, nie oglądam seriali, nie oglądam niczego takiego, bo ja nie mam czasu. Naprawdę, ostatnimi czasy ja zapierniczam jeden projekt, potem robię bajkę, potem robię remodeling po gościu, który robi już modele trzy D, bo działamy tam w kilka osób. Potem mam zajawkę, żeby skończyć swój projekt, który gdzieś tam sobie tułam, bo pytaliście o tę grę moją i ja sobie go tułam. I ostatnio miałem taką wizję, że może kurde wrócimy do live'ów w końcu, tylko że ja nie chcę wam obiecywać, bo ja też widzę, ile ja mam czasu nawet na samego YouTube'a, bo doskonale wiecie, że ja też mówiłem wcześniej, że ja ogarniam nieruchomości teraz. Trochę takiego życiowego e, bajzlu mam też, nie? Jakiś tam przeprowadzek z tyłu głowy i takich tam rzeczy, wiecie, studio, no to jest dużo rzeczy, o których ja nie mówię głośno, no bo No bo, no, bo mnie nie ma po prostu w necie, nie? Ja myślę, że stali widzowie, tak garść nasza, te kilka tysięcy osób, które cały czas ogląda, bardzo wam serdecznie po raz kolejny za to dziękuję. Jest to bardzo miłe, że ja sobie mogę po robocie wpaść na pomysł, że kurczę, faktycznie są osoby, które to oglądają, które chcą e, mnie posłuchać dalej, e, zobaczyć coś fajnego i które czekają dalej na materiały. I stąd też ten film. E, I słuchajcie, jak już sobie tak rysujemy, to myślę, że pomału się zbliżamy pewnie już do końca. Ja mam oczywiście szkic, dopiero tutaj zarys jakiś zrobiłem. Widzę, że z, jakby zdeformowana jest ta morda, więc potem pewnie będę to jakoś formowaniem ściśniał. Coś tutaj za bardzo oko mi rozjechało do prawej, tamto za bardzo do lewej. Eee, tak to jest, jak się rysuje coś szybko i się nie skupia za bardzo, nie? E, to będzie moja praca po chyba czternastu latach, bo mi Facebook to przypomniał po jedenastu latach, ale ja to rysowałem, pamiętam, w drugiej gimnazjum, tak, boomer alert. Kiedyś były sześć klas podstawówki, trzy klasy gimnazjum i potem ja miałem cztery lata technikum albo trzy lata liceum było. Ehm, I faktycznie to miałem wtedy czternaście lat, no to byłoby czternaście, prawie piętnaście lat temu. Damn. No. Prozure już jest stary, kurczę, słuchajcie, dwadzieścia dziewięć lat już naprawdę niedługo, bo za niespełna dwa miesiące, więc em, nie zostawiam was ze żmudnymi, złudnymi na-, nadziejami, że będą nagle materiały się pojawiały cyklicznie, bo ja mam naprawdę za dużo pracy, ale wiedzcie, że ja cały czas jestem, e, cały czas robię rzeczy, tylko ja robię powiedzmy na zapleczu, e, troszkę jako ghost niektóre rzeczy robię, bo też nie mogę o tym mówić, nie mogę tego pokazywać. E, Im większe projekty, im fajniejsze i ciekawsze rzeczy robię, tym więcej jest pod to podłożonych papierów, które zabraniają mi dzielenia się tym przed publikacją, co myślę, że musicie zrozumieć. W każdym razie wszystko u mnie dobrze, dzieje się, nowe studio jest w produkcji, nowe projekty są w produkcji. Blender myślę, że będzie już naprawdę maksymalnie na początku kwietnia, maksymalnie myślę, bo tam już jest na finiszu ten film. No i wiem, że wysyłaliście mi, że Pivot miał aktualizację, że jest ta Krita. Wysyłaliście mi ogólnie bardzo dużo filmów takich e, związanych z nowymi, z nowymi programami, więc ja to wszystko rozważę, tylko muszę mieć na to czas, a na chwilę obecną myślę, że pokończę projekty i będę mógł was zaskoczyć tym, co się u mnie dzieje w sferze zawodowej. Eee, I tyle. Słuchajcie, porównanie, no załóżmy, że dziesięć lat temu, chociaż to ma więcej lat, pyk. No, nie wiem, co mi wtedy się działo w głowie, pewnie miałem jakieś problemy na bani, ewidentnie, e, bądź <laughs> za dużo horrorów oglądałem i wyobraźnia poszła nie w tym kierunku, co trzeba. No i macie dosłownie Prawdopodobnie z najbliższych kilku godzin pracy, która jest mocnym kombem tego, co widziałem te paręnaście lat temu. No i umówmy się, jakiegoś Carnage'a bądź Venoma. Mam nadzieję, że wam się podoba. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli dalej chcecie wspierać ten kanał i spodziewajcie się niedługo serii poradników i filmów takich bardziej merytorycznych, bo ja chcę wam zacząć przekazywać wiedzę z czegoś, na czym się naprawdę znam, bez robienia pierdół na szybko, bez robienia filmów, które wam będą bardziej przeszkadzać niż pomagać. E, I tyle, więc dzięki za oglądanie, widzimy się już w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że niedługo. Zdrówka, sukcesów i róbcie, twórzcie i się rozwijajcie, bo tego wam nikt nie zabierze. Trzymajcie się, cześć.